Najnowsza powieść autora bestsellerowej, uwielbianej, kultowej już niemal Złodziejki książek. Nadszedł ten dzień, nadeszła ta chwila. Jesteście ciekawi? Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny czerwcowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Klub Marudnych Zaczytanych Ciotek ma dzisiaj zaszczyt opowiedzieć Wam o Glinianym Moście Markusa Zusaka, powieści, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Nasza Księgarnia. Przed Wami powieść, która po prostu potrafi złamać serce. Wzruszająca, bolesna, chłopakowata do tego. No ale co ja Wam tam będę mówić, no zobaczcie sami. Pięciu braci Dunbar mieszka osamotnionych w pogrążonym domu chaosie na przedmieściach. Pozostawieni sami sobie, bez opieki dorosłych, bez rodziców, jakoś sami sobie radzą, tworzą swoje własne męskie reguły i no tworzą sposoby na spędzanie codzienności. Pewnego dnia do domu powraca ich ojciec, którego nazywają mordercą, i rzuca jednemu z nich, jednemu ze swoich synów imieniem Clay propozycję, by ten wybudował z nim gliniany most. A Clay przyjmuje tę tajemnicę, dlatego że zarówno chłopak, jak i jego ojciec od lat skrywają w sercu tajemnicę. Okropnie bolesny sekret, który pożera ich całymi latami od środka. Ile w tej powieści jest smutku, ile w tej powieści jest żalu, ile jest niewysłowionych wyrzutów sumienia, to tego po prostu nie da się, słuchajcie, ująć słowami. Tutaj niektóre fragmenty są tak bolesne, że one po prostu bolą przy najmniejszym dotknięciu i my niemal czujemy ten ból. Markus Zusak potrafi poruszać tematy trudne. Potrafi też poruszać tematy wręcz nie do zniesienia, ale jednocześnie robi to w sposób tak wyważony, niemal poetycki, tak by nikogo nie wystraszyć, tak żeby nikogo nie odrzucić. Pamiętacie zresztą Złodziejkę książek, gdzie sama śmierć opowiada całe wydarzenia i tym samym tworzy taki swoisty dystans pomiędzy tym, co się dzieje i pomiędzy czytelnikiem. Taki właśnie narrator łagodzi w jakiś sposób ból i w jakiś sposób odsuwa czytelnika od tych niepojętych wręcz tragedii. Tutaj jest podobnie w Glinianym Moście, dlatego że historię Claya, jego ojca, jak i całej rodziny opowiada jeden ze starszych braci Claya i tym samym tworzy się taka szersza perspektywa dla czytelnika. My nie pogrążamy się bezpośrednio w tym smutku, nie pogrążamy się w tej rozpaczy. No ale o czym jest ten Gliniany most, zapytacie? To jest historia największej możliwej straty.
Największej możliwej winy i jedynego możliwego przebaczenia. To jest historia śmierci, to jest historia żałoby, ale to jest też historia wyrzutów sumienia tak ogromnych, tak potężnych, że odbierają człowiekowi nawet sam śmiech. Widać, że Zusak lubi metafory, lubi poetyckość, lubi taką grę językiem i zabawę językiem również i to widać w Glinianym Moście, ale jednocześnie potrafi tworzyć tak hipnotyzujące opowieści, że szczelnie zamyka czytelnika w tym swoim świecie i nie pozwala mu się wydostać aż do samego końca. Nie będę też przed Wami ukrywać, słuchajcie, Gliniany Most to nie jest już kaliber Złodziejki książek. Ale tak sobie myślę, że zarówno w świecie literatury, jak i w ogóle popkultury i sztuki generalnie, tak mocne wejście, jak zrobił Markus Zusak Złodziejką książek, można zrobić tylko raz i tak olbrzymie wrażenie. Tym bardziej, że w Złodziejce książek już sam narrator, już sama tematyka nadawały całości takiego środka ciężkości właśnie. Ale to niczemu nie ujmuje tej książce, dlatego że słuchajcie, Gliniany Most to jest kolejna wzruszająca, kolejna poruszająca i niesamowicie uniwersalna, a jednocześnie powieść spod pióra tego autora, która robi niezapomniane wrażenie. Nie wiem, słuchajcie, nawet czy to dorośli czytelnicy nie zyskają więcej na lekturze Glinianego Mostu, dlatego że młodzież może jeszcze nie wyłapać wielu aspektów tej opowieści, może się nie dostać do jej sedna, może nie dostać się do jej samego dna. Jedno jest dla mnie tutaj pewne. Gliniany Most Markusa Zusaka po Pisklaku jest w tym roku jedną z najważniejszych, najbardziej wartościowych lektur klubu Marudnych Zaczytanych Ciotek. O, tak Wam powiem. I słuchajcie, zachwyci, tak myślę, nawet bardziej dorosłe serca. Czytajcie, zachwycajcie się i dawajcie mi koniecznie znać. Niesamowita lektura. A ja razem z wydawnictwem Nasza Księgarnia zapraszamy Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz Glinianego Mostu do wygrania i słuchajcie, pytanie konkursowe brzmi: jaka jest Waszym zdaniem najbardziej wartościowa lektura młodzieżowa? Powieść młodzieżowa, opowiadanie dla młodzieży, historia młodzieżowa. Dawajcie mi koniecznie znać, swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do dziesiątego lipca, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Słuchajcie, tutaj jest tyle bólu w tej opowieści, jest tyle cierpienia, a jednocześnie ta historia ma w sobie taki posmak lata, takich beztroskich miesięcy i tego, jak ta beztroska się kończy. Wiecie, to jedna z tych takich opowieści trochę o dojrzewaniu, o dorastaniu, o zrozumieniu może. W ten sposób. Po więcej, słuchajcie, koniecznie zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, bo tam również się rozpisałam, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na mój poradnik, jak czytać książki po angielsku lub w innym obcym języku. Koniecznie zaglądajcie po moje porady i triki. Absolutna prościzna i Wy będziecie mogli czytać w obcym języku właśnie. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie, rozgoście się i może akurat zdecydujecie się na subskrypcję. Zapraszam, do zobaczenia!